Koperta numer 23, proszę bardzo. Dobra, dobra, skater. Lecimy, mordo, 28? Dobra, 28, tak? Nie, 23, co ja pierdolę. Dobra. Uwaga! Odkrywamy. Free 2 spiny. Dobra. Mamy free 2 spiny. Ale Skater 21, mam propozycję, bo tu się wkradł jeden błąd, mordo. Bo dwa spiny powinny być dookoła losu i ja mogę zamienić to w zerowanie browara. Chyba że masz pomysł na co innego. Wybaczcie, bo tu jeden mały błąd się wkradł pod kopertę. I mogę w zamian tego zerować browara. Skater, mordo, co ty na to, wariacie? Chyba że ten. Aha, dobra. A dobra, okej, to możemy to na inne koperty zamienić, dobra. Dobra. To dwie free koperty, tak, faktycznie, okej. Dwie free koperty, to lecimy, 19. Dobra, uwaga. <laughs> Skater, patrz, mordo, ale wykrakałem to, kurwa. Skater! Mordo, dobra, wykrakałem to, wariacie, ja pierdolę. Dobra. Skater, mordo, zdrówko twoje, wariacie. Zdrówko twoje, mordzia, bo widzisz, wykrakałem zerowanie i trafiło się zerowanko. Także, kurwa, lecimy. Dobra, jedziemy.
Muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
Szmata, kurwa jebana. Dobra. Zdrówko, dziękuję bardzo, dobra, widzowie.
Muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante.
Lecimy, kurwa. Pozdrawiam. Uwaga. W rytm bitu.
Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Muy larga. Un elefante muy elegante, la Trompa muy larga, la trompa gigante. Muy larga. Un elefante muy elegante, la trompa muy larga, la trompa gigante. Un elefante muy elegante,
Ja wypierdalać z tą pizzą, kurwa!
Un elefante
Ja tu pizzy, kurwa, nie zamawiałem, kurwa!
la trompa gigante.
Pierdolona pizza, kurwa! Na chuj tu przyjechałaś, kurwa! Nie zamawiałem pizzy, kurwa mać! Skater mordo 26, tak, byku? Dobra, jazda, kurwa. Dobra, 26. 28. 26. Nie! O nie, kurwa! Kurwa, skater to kurwa jakiś rentgen ma w oczach skater i chyba widział, co jest pod kopertami. Przecież jak ja teraz żygnąłem, zajebie kieliszek octu, to kurwa mnie pozamiata. Kurwy jebane. Oczywiście nie wy. Mój stary. Alkoholik. Dobra. Dobra, walę ocet na pizdę. Dobra, walę ocet na pizdę. Dobra, mamy ocet, kurwa. Ech. O kurwa. Ah. Ja pierdolę. Ale ciężary, kurwa, nie? Dobra, wiecie co? Dopijemy ten ocet, tylko... Dopijemy ten ocet, mordeczki. Nie wiem, czy mam go pić teraz, czy co, ale dopijemy go na pewno. Bo go mało zostało, kurwa.
Dobra, 11, tak?
Witam, kochani, gorąco serdecznie wszystkich. Witam Uniejowskie Linie Lotnicze, lotnisko w Uniejowie. Zróbcie na początek zajebisty hałas!
Ja pierdolę. Ja pierdolę.
I cała sala! I cała sala! Oczywiście, kochani, pozdrowienia dla wszystkich świrów z Tuszyna. Dla potrzaskanej rodzinki. Pozdrowienia od kotów z Grodziska Mazowieckiego. Gotowy czy nie protektor? I cała wiara!
Fu. Fu.
Cały protektor, serduszka wyciągamy, robimy fotę na fejsa.
Dobra, już więcej tego nie połykam, kurwa, jak coś. Dobra, 12 i 7. Uwaga! Leci 12 śmieć. Czekajcie, bo to kurwa...
I cała wiara!
Moment, czekajcie, znajdę 17. O dobra, o 12.
I to jest właśnie, kochani, totalna jazda.
Ja pierdolę, lód w gacie.
Jak zawsze skandalicznie dobra impreza w tym miejscu.
O kurwa mać. Dobra, mordeczki, dajcie mi 2 minuty, a ja zaraz przyjdę, dosłownie dajcie mi 2 minutki i nie uciekajcie.
Gdzie te barierki?
Dwie minutki. Dobra, jestem. Dobra, widzowie, jestem.
Absolutnie wszystkie ręce w górę teraz, protektor!
O tak jo?
I cała sala!
O taki jo mam wjebać?
Arena Kokocko z nami!
Widzowie. Czy ja mam go otworzyć, skurwysyna?
Gdzie te ręce, gdzie te dłonie? Halo! Protektor!
A, te same kostki mam wjebać, tak?
Ile za wypicie wyplutego jajka z kubka? 300 zł, Tomaszek. 3, nie dobra, 200. 200 i nie dobra, nie dobra. Dobra, 200, 200 i wypijam wyplute jajko, kurwa. Za mniej tego nie wypiję. Dobra, otwieram. Za 200 zł.
Ja się pytam, jak tam barierki, prawa strona, środek! Zróbcie potężny hałas!
Dobra, ile tych kostek lodu, Ksandor? Ile tych kostek lodu mam wjebać? Dwie stówy wypijam to kurwa jajko wyplute ze szklanki.
I cała sala!
<laughs> Tomaszek. Wszystkie? Dobra, to lecimy.
Pani, pozdrawiamy całych chłopaków z OSP, z Aleksandrowa. Gdzie mój kamerzysta? Pokaż się! Protektor! Gotowi protektor, czy nie na totalny odjazd? I cała sala!
Kurwo jebana. A! A, moje jaja!
Absolutnie teraz cały protektor, wyciągnijcie skrzydełka w górę teraz!
O kurwa.
I cała sala już coś brała!
Ej, posłuchajcie tego. Ej, słuchajcie tego. A, ale zimne. A, nie dam rady.
Kochani, kłaniam się nisko, niżej się nie da.
A!
Dziękuję protektor, dziękuję Uniejowskie Linie Lotnicze.
A!
Jak zawsze lotnisko u was najlepiej. Zróbcie na zakończenie potężny hałas!
I cała sala! Raz, dwa, trzy, raz, halo, cześć, muzyczna wyspa! Dobry wieczór o Polskę!
Wyleciało!
Zaczynamy, kochani, totalną jazdę Centriu!
Dobra, słuchajcie tego teraz. Patrzcie no. O nie!
Satisfaction.
Nie dam rady, nie dam rady, nie dam rady!
Jak tam Polska Liga Latania gotowa? Zróbcie potężny hałas! I cała sala! Absolutnie, kochani, bądźcie dzisiaj gotowi na nowości! Ręce, skrzydła, wysoko!
Dobra, nie dam rady.
Pokażcie, jak latają linie lotnicze o Polskę! Jadą, jadą, barierki Centrum jadą i cała sala! Jak tam moje koty jadą, czy nie jadą o Polskę?
O kurwa, moje jajca. Do buzi ostatnią kostkę? Ała! Czekajcie, moje jaja.
Cała sala! Pani nadchodzi najnowsza eksplozja Centriu! Kamerzysta w tłumie!
No pali mi jaja, nie? Pali mi jajca, kurwa. O kurwa.
Czuję się, jakbym morsował, kurwa, naprawdę. Teraz mogę się staremu pochwalić, że morsowałem. Mój stary zawsze mówi: Patryk. Zawsze chciałem znaleźć jeden powód do tego, żeby być z siebie dumny.
No i pani barierki znowu wyjebali.
To powiem mu teraz, kurwa, to powiem teraz staremu, kurwa, że morsowałem.
Przepraszam, szefie.